Nasza energetyczna ekipa filmowa tym razem zawitała do wsi Nockowa w województwie podkarpackim.
Znajdujemy się na terenie budowy nowego punktu wyłącznikowego, który posłuży do automatyzacji całych ciągów liniowych.
Na tym obszarze firma ZPUE S.A. zainstalowała ponad 20 węzłów wyłącznikowych THO-RC27 wraz ze stanowiskami słupowymi w linii średniego napięcia, która zasila ponad 28 tysięcy odbiorców.
Właśnie trwają prace nad budową nowoczesnej generacji automatycznego wyłącznika napowietrznego, który jako jeden z kilkudziesięciu urządzeń w ciągach liniowych będzie służył do pełnej automatyzacji sieci linii średnich napięć.
Z powodu wymagań związanych z ograniczeniem przerw w dostawach energii elektrycznej do odbiorców, spółka PGE Dystrybucja oddział Rzeszów wdrożyła na obszarze charakteryzującym się częstymi awariami sieci energetycznej zlokalizowanym w trudnym terenie system SARSA, czyli System Autonomicznej Redukcji Skutków Awarii.
Automatyczne wyłączniki THO-RC27 pozwalają w bardzo krótkim czasie wykryć miejsce potencjalnej awarii na sieci i automatycznie zasilić jak największą liczbę odbiorców.
Reklozery THO-RC27 wykorzystywane są do najnowocześniejszych automatyzacji sieci średnich napięć SARSA oraz FDIR na terenie całego kraju, a także na rynkach zagranicznych. ZPUE S.A. Z energią w przyszłość.